A tak? w mordę kopnąłeś. A o kiedy? Ty twela to masz między nogami. Ej. Spokojnie, spokojnie, bo tutaj <laughs> Wow. I'm sorry Twitch administration. Ej, nie zamiaru się z nim tu szarpać, kurwa, naprawdę nie mam zamiaru się z nim szarpać. Mogę popajacować, kurwa, poskakać. Staje wiecie ja, kurwa słuchajcie, dzisiaj. Słuchajcie, mogę tutaj popajacować, poskakać, kurwa, porzucać w niego kurwa pudełkami po kawie, ale no nie będę pajacował ja mam zamiar dać wam kurwa show w klatce. Dupy szuka, możesz tak, dać, co to Czym jestem frajerem? Jesteś kurwa. Frajerem? to ty kurwo, jesteś! Nie ma kurwa! Nie ma kurwa. kurwa! Dobra, słuchajcie! Słuchajcie!

ja nie będę podnosił na twojego ojca ręki, kurwa, co ty odpierdalasz, Ty! Sływało was kurwa. Słuchaj, kurwo! Posłuchaj! Słuchaj, teraz ja chcę się zamknąć i mi się wypowiedzieć. Słuchajcie. tą pizdę. Słuchajcie. Dobra, dajmy się wypowiedzieć Polak. Daj się powiedział. Tak, nie, ja jestem pierwszy. Słuchajcie, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. On też cały czas będzie kurwa. Dobra, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Do jego ojca przysięgam wam. Nigdy nie powiedziałem na jego ojca złego słowa. Dzisiaj nawet... Kurwo! Będziesz tym synem Najmana Cwelu! Sugerujesz na Majmanimarkę Rucha? Ej! Pójdzę za moich rodziców! Za pierdolę! Kiedy? Kurwa nie wyjdziesz, że... Kurwa, skończysz, kurwa!